Czym jest sztuczna inteligencja? Jak bezpiecznie korzystać z internetu? To pytanie, na które próbowali odpowiedzieć wychowankowie Ukrytego Daru. Było sporo zabawy i nauki, nie zabrakło również prezentów.
Na pewno będziemy się starać, żeby wykorzystywali te prezenty, które otrzymali, czyli przede wszystkim laptopy. I żeby było to mm, tak wykorzystywane, jak trzeba, czyli żeby byli bezpieczni w sieci, bo też o to, o to przecież chodzi. Ale u nich trzeba pilnować wiele rzeczy. Trzeba pamiętać o tym, żeby nie byli za długo przy komputerze, żeby zwracali, zwracać uwagę na wiele, na wiele tych czynności, które oni w trakcie wykonują. Dlatego, że no, o to też się staramy, żeby ich zachowania przy komputerze, kiedy będą mieli czy lekcje informatyki, czy będą się uczyć czegoś już sami, czy nawet będą odbierać nagrodę, żeby to było wszystko no, poukładane i, i na miejscu. Na pewno wykorzystamy, dlatego że też nasi chłopcy muszą się nauczyć korzystać z komputera. No a to nam daje taką możliwość.
Nauczyciele tutaj będą y, uczyć ich, jak prawidłowo wykorzystywać te komputery, żeby te dzieciaki nasze umiały w konkretny sposób y, jakieś dane, nie wiem, programy wykorzystać, nie tylko na zabawę, tak? Bo jednak oni y, przez długą zabawę przy komputerze oni się stymulują, a to dla nich jest niewskazane.
Zajęcia z bezpieczeństwa w internecie odbyły się w ramach finału projektu Naukowo-kolorowo, zrealizowanego dzięki połączeniu sił Dębickiego Klubu Biznesu Tikkurilli i Fundacji Orange.
Dzieciaki dowiedzą się, jak bezpiecznie można korzystać z internetu, do czego służy internet, jakie czekają ich zagrożenia, ale również do czego mogą wykorzystać internet, czyli do zabawy, do nauki, jak mogą poznawać świat, bawić się, grać. Generalnie to ma zachęcić dzieci, dać im poznanie nowej wiedzy za pomocą właśnie takiej przyjaznej zabawy.
Fundacja Orange również wsparła poza wolontariuszami tę akcję i przekazała poza lekcją, przekazała również sprzęt komputerowy, który również będzie w dniu dzisiejszym wręczony oficjalnie na ręce pani dyrektor, a w pozostałych miejscach również kierownicy i dyrektorzy świetlic, w których były te akcje przeprowadzone, również otrzymają czy tablety, czy laptopy. Chcemy połączyć synergię, synergię dwóch wolontariatów, synergię dwóch podmiotów, którym społeczna odpowiedzialność biznesu jest bardzo bliska. A ja również chciałem podkreślić w tym wszystkim, że bez wolontariuszy te akcje by się nie odbyły i bez Akademii Rozwoju Filantropii w Polsce, która jakby inicjowała zawiązanie tych partnerstw na rzecz krzewienia wolontariatu pracowniczego.
Naukowo-kolorowo to akcja mająca na celu także krzewienie postaw wolontariatu pracowniczego. Poza Dębicą ochotnicy z Dębickiego Klubu Biznesu odwiedzili również Kraków i Jelenią Górę, gdzie w ramach projektu odnawiali miejsca służące na co dzień dzieciom.